Odszukuję biuro Związku Adwokatów mieszczące się na końcu sali z wejściem przez mroczny korytarz. Siwy, uśmiechnięty staruszek, zagubiony w jednym z tysięcy mrocznych, sklepionych pokojów, udziela mi wyczerpujących informacji. Musi się pan dowiedzieć, kiedy, o której godzinie i przed jakim trybunałem będzie sądzony pański przyjaciel. Wtedy przyjdzie pan do mnie o godzinie 11:45 i przydzielą panu adwokata. A gdzie mogę się o to poinformować? On renseigne może nero. Idę do wskazanego biura, a raczej błądzę. Jakimś ciemnym wyjściem wpadam wprost na tyły konserżerii. Przez jakąś okratowaną bramkę dostrzegam sławną łąkę. Tam dalej okna korytarza, przy którym mieści się toalet. Znam te miejsca lepiej od przewodników. Zawracam i wpadam wprost na bramę aresztu, przed którym stoi żandarm. Wskazuje mi, jak trzeba iść. Przez wielkie podwórze koło Sainte-Chapelle wchodzę do drugiego budynku sądu. Trzeba tu czegoś szukać, aby przekonać się o ogromie tego labiryntu sprawiedliwości. Trafiam w końcu na właściwe drzwi. Oczywiście czekam. Wreszcie podaję kartkę z nazwiskiem Anatola. Szukają, szukają. Nic nie znaleźli. Niech pan idzie do pisarza. Petit parquet. Znowu błądzę i po długim chodzeniu dostaję się do właściwego miejsca, przełażąc przez jakieś rozwalone drzwi, pokój pełny rusztowań i schody w trakcie odnawiania. Naturalnie czekam, bo pisarz gdzieś wyszedł. Po powrocie z gdzieś szuka długo w olbrzymiej księdze o rozmiarach wprost z bajki. Przynajmniej metr na metr i 20 centymetrów grubości. Księga złych i dobrych uczynków z sądu ostatecznego. Jeździ palcem zakończonym typowo brudnym paznokciem, mruczy cmoka, powtarza nazwisko Anatola za każdym razem inaczej. Wreszcie palec zatrzymuje się i pada krótka odpowiedź. Rozprawa odbyła się w piątek. A jaki wyrok? Pytam. Tego nie mogę panu powiedzieć. Czy pan jest kimś z rodziny? Nie. Ale je ne peux pas. Ale ja wiem, że rozprawa ma się odbyć jutro. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Może panu powiedzą coś tam i tam.
Idę pod wskazany adres. Po niemal 3 godzinach wędrówek zaczynam się już nieźle orientować. Zacząłem o 11:00, teraz dochodzi już druga. Przychodzę i znowu czekam, tym razem w ogonku. Czekam przeszło pół godziny. Wreszcie dobrnąłem i jakiś dziadzio, zasuszony w księgach jak kwiatek z majówki zwanej młodością, wymamluje mi bezzębnymi ustami odpowiedź. Nie jest pan z rodziny. Nie mogę panu nic powiedzieć. Jestem więcej niż z rodziny. Jestem przyjacielem. Oskarżony nie ma w całej Francji nikogo z rodziny. Jest sam. Sam. Ile sel? I mruga na mnie zaczerwienionymi powiekami zasuszony bratek. Gdzie mógłbym się czegoś dowiedzieć? Niech mi pan pomoże. Może tam i tam, ale to nie jest pewne, odpowiada. Znowu przechodzę podwórze. Z gwarnych sal wpadam w zupełnie ciche zakamarki i z powrotem w przesiany gęsto adwokatami tłumek. Czasem mignie i zastuka głośno drewnem podeszew jakaś smukła adwokatka o powierzchowności lesbijskiej i pozostawi po sobie zapach mocnych perfum. Młodzi adwokaci poubierani z angielska i wytwornie przechodzą godni i zamyśleni. Przysiadają przy stolikach i przewracają w teczkach i skupiają się. Czyta chwilę, po czym wpatruje się długo zagubionym wzrokiem w 23. szybkę witraża okiennego i pewnie marzy o jakichś wielkich sprawach, o karierze, mając teczkę pełną drobiazgu. Palais de Justice jest całym osobnym światem. Gdzie indziej jest inny świat, wiele innych światów, całych światów. W długich korytarzach metro szemrze i huczy świat metra. W ciasnych uliczkach koło Carnavalet szeleści tajemniczo świat panów Zygmusiów, kapelusze wypchane dolarami, laski z odkręcaną gałką, w której są złote ruble, brylanty i takie głupstwa. Hale, Palace Clichy, z łanami utlenionych główek, des demoiselles, to tam, to tu. Trafiam do wskazanego biura. Mieści się na poddaszu, mroczno, nisko i ciasno. Od stojącego na środku żelaznego piecyka biegnie zawieszona na drutach pod sufitem długa rura żelazna i wijąc się między półkami ginie w ścianie.
Przy ścianach półki. Cały pokój podzielony półkami jak parawanami. Wszędzie pełno papierów, teczek i aktów związanych sznurkami, tasiemkami lub gumą ze starych dętek samochodowych. Wśród tego stoły, a przy nich kilku chłopców w szarych kitlach obsługujących półki. W ciasnej klatce z mosiężnej siatki siedzi w rogu pokoju kasjer wypłacający odszkodowania świadkom. Co pewien czas wystawia mumiowatą główkę w bereciku przez małe okienko. Tak wygląda jedno z biur w Palais de Justice. Tak samo wyglądało 100 lat temu. Staram się tu czegoś dowiedzieć, ale nikt nic nie wie. Pomimo to stoję i rozglądam się. W pewnej chwili spoza jakiejś półki wyszedł staruszek. Stanął koło piecyka i zaczął sobie smakowicie rozgrzewać ręce. Wydawało mi się, że piecze je narożnie, aby potem schrupać z apetytem. Lubię takich staruszków i mam do nich zaufanie. Podszedłem do niego z miłym uśmiechem i zacząłem zwyczajną rozmowę. Wie pan, mam taki kłopot. Już 4 godziny dobieram słowa. Jestem młody, zakłopotany i nieśmiały. Wzruszyło go to. Tym trzem rzeczom żadna starość się nie oprze. Właściwie nie wolno tego robić, ale niech pan poczeka. Dałem mu nazwisko Małego na kartce i staruszek podreptał. Po dobrym kwadransie wrócił, weszliśmy do kąta, wyciągnął kartkę. Rozprawa odbyła się w piątek, ale z powodu braku tłumacza odroczona na jutro godzina 12, sala 17, ale sz! Kładzie palec na ustach. To tylko dla pana. Niech pan nigdzie nie mówi, od kogo się pan dowiedział. Żegnam go wzruszony, dziękując gorąco i zarazem nieśmiało. Obydwaj jesteśmy z siebie zadowoleni. Nareszcie, po przeszło 4 godzinach. Jutro dalszy ciąg. Czuję się jak po długiej podróży, przyjemnie zmęczony i pełen nowych wrażeń.